Armia amerykańska postanowiła zmniejszyć liczbę etatów oficerskich. Żeby wyjść z twarzą i zachęcić oficerów do rezygnowania z wojaczki, przyjęła zasadę naliczania odpraw. Każdy oficer podaje, jak należy zmierzyć jego ciało, a daną długość mnoży się razy tysiąc. Uzyskana wielkość to wysokość odprawy. Przed komisją staje major Brown. Każe zmierzyć się od dużego palca u nogi do czubka głowy. Wychodzi z tego sto osiemdziesiąt centymetrów. Brown odchodzi ze stu osiemdziesięcioma tysiącami dolarów. Kolejny wchodzi pułkownik Jones. Ten jest przebiegły. Staje na palcach, podnosi do góry ramiona i tak każe się zmierzyć. Wychodzi z dwustu pięćdziesięcioma tysiącami dolarów. Przychodzi kolej na generała Colta.
Panie generale, jak pana generała wymierzyć?
Pyta szef komisji.
Zmierzcie mnie, synu, od czubka ptaka do jaj.
Decyduje Colt.
Panie generale, z całym szacunkiem dla pana decyzji, ale to nie będzie duża odprawa.
Krztusi się szef komisji.
Zmierzcie mnie tak, jak mówię.
Nalega generał.
Panie generale, nie wątpię w siłę pana lędźwi, ale to nie jest dobry pomysł.
Poci się szef komisji.
Mierzcie, jak mówię, to rozkaz.
Wrzeszczy generał. Szef komisji poddaje się. Generał Colt obciąga portki. Szef komisji przykłada linijkę.
Panie generale, ale gdzie są pana jaja?
W Wietnamie, synu.